Cześć, jestem Natasza.
Ja jestem Szymon.
Dzisiaj jest 20 września, czyli piątek, a fragment na dzisiaj. Jezus wędrował przez miasta i wsie, nauczał i głosił Ewangelię o Królestwie Bożym.
W tym fragmencie chodzi o to, że Jezus jakby ogłaszał jakby wiarę, no i później jakby ogłaszał ją z... Już nie był wtedy sam, tylko był jakby z uczniami.
Dokładnie. I póki mógł chodzić po tej ziemi, to on właśnie głosił to. Ale teraz jest to dosyć niemożliwe i wygłasza to przez nas. Dalej nasza wiara trwa, dalej się to rozrasta, jest to niesamowite i piękne, ale cały czas, cały czas się rozrasta i to też dzięki niemu jest. Także Jezus mówi przez nas i przez wszystkich swoich uczniów i no wiecie, o co chodzi. A waszym ewangelicznym challenge'em?
Jest, aby z kimś porozmawiać o Jezusie.
Dobra, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Pa!
Pa!